Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy na heroicznym bossie w ukrytym laboratorium. Po Maloriaku przyszła pora na Atramedesa i jako że ostatnio na Maloriaku mieliśmy strasznie dużo szczęścia, to mam nadzieję, że dzisiaj szczęście nas nie opuści i Atramedes pójdzie równie łatwo jak Maloriak. Tym bardziej, że stworzyłem na niego specjalną talię mojego ulubionego Priesta. Tak, już zdążyliśmy się nieraz przekonać, że Priest jest moją ulubioną klasą, jeżeli chodzi o zabijanie bossów na Czarnej Górze. A oprócz tego do tej talii wrzuciłem żrące bagienne szlemy, które niszczą broń przeciwnika, gdyż obawiam się, że na heroiku gongów nie dostaniemy.
Słyszę bicie twego.
Dobra, mamy Pana Śmierci, więc już coś tam do combo będzie.
Zapewni nam zwycięstwo.
Te dwie karty póki co wymienię. Przydałby się jeszcze jakiś żrący bagienny szlam, którego oczywiście nie dostałem. Trudno. Broń ma 0 na 6? Tak, broń ma 0 na 6, tutaj się raczej nic nie zmieniło.
Czaj na.
Ciecho! Co mnie straszysz? Dobra, będzie coś używał. Jestem bardzo ciekaw, co on tam ma. Upiorny pajęczak. No dobra. Nie wiem w sumie, co jest takiego strasznego w tej karcie, że aż bossowi ją dali, no ale dobra. W sumie ta walka na normalu poszła dość szybko i nawet nie zdążyłem się zorientować i dowiedzieć, jakie karty ten boss ma, więc może ma jakieś asy w rękawie, kto wie. Dobra, przyzwiemy pierwszego Pana Śmierci. Jego broń dostanie 1 ataku, ale miejmy nadzieję, że na tym się zakończy. Aczkolwiek z tego co kojarzę, on ma kartę dodaj broni ileś tam ataku i bodajże zadaj 3 punkty obrażeń stronnikowi przeciwnika, więc może być niebezpiecznie. Dobra, dobierzemy sobie 2 punkty życia dla mojego Pana Śmierci. Wewnętrzny żar. Czyli karta do naszego kombo, ale na razie wewnętrznego żaru nie będziemy używać, gdyż nasz Pan Śmierci ma trochę mało punktów życia. Miejmy nadzieję, że przeżyje kolejną turę.
I ty to nazywasz bronią?
Ała. Bo trochę nam się teraz oberwie, nie da się ukryć. Tak, teraz by mi się zdecydowanie przydał żrący bagienny szlam, którego nie dostaliśmy oczywiście. Niestety.
Dingo!
Dobra, niech będzie Dust Dingo.
Bicie twego serca.
No, oprócz tego użyjemy Circle of Healing.
Umkniesz.
Masz 2 na 8. Dobra, dobierzemy jeszcze raz. Co byś miał 8 na 8? Może takim stworem zabijemy mojego przeciwnika, jak dobrze pójdzie. Co uderzysz? Dust Dingo. No dobra. O! Magmor. Tak, jak widzimy, mamy problem. I to nie mały. Taunt 10 na 2. Nie za bardzo mam jak go teraz zniszczyć. Bo niestety wywaliłem moje słowo cienia śmierć.
No dobra, no to przeczekamy. Co uderzysz? Dobra, uderzył się za 8. Więc w sumie tragedii nie ma.
Za czarnoskrzydłego!
Ojej, teraz by mi się bardzo przydało słowo cienia śmierć. Nawet nie wiecie jak bardzo. Nie to słowo cienia, ale mimo, że się jakieś trafiło. Takiego broń ma już 7 ataku. Cóż to jest? Zadaj 3 punkty obrażeń stronnikowi, daj twojej broni plus 3 do ataku. No ja broni nie mam, więc średnio przydatne dla mnie.
Gotowe.
Znowu to! Oj, coś czuję, że kolejna tura będzie naszą ostatnią.
Za czarnoskrzydłego!
Ała! O mamo. Żrący bagienny szlam poproszę? Coś gdzieś? Nie wiem. Ta, dostaliśmy śluzożera. Niezbyt on mnie teraz uratuje. No ale niech będzie. Tak, broń przeciwnika ma już 10 ataku. Trochę sporo.
Nie ukryj.
O, jeszcze więcej. Dobra. Broń 13 ataku. No, taka mała broń, co mi tam. Ta. I niestety ginę. No cóż, nie mieliśmy tutaj dużo szczęścia, jeżeli chodzi o dobór kart. Poza tym dostaliśmy dwie karty, których nawet użyć nie mogę. Ta. Dobra, spróbujemy raz jeszcze. W sumie zastanawiam się, dlaczego nie wrzuciłem do tej talii Harrisona Jonesa. Chyba w sumie tak zrobimy. Czekajcie, zrobię tutaj małą podmianę. A nie, przecież nie mam Harrisona Jonesa. Zapomniałem, że dostałem go przed resetem kart 100 lat temu. Dlatego też musimy sobie poradzić bez niego. Dobra, ale jakby mi się żrący bagienny szlam trafił chociaż jeden z dwóch, które mam w tej talii, to myślę, tak źle by nie poszło. Taka Atramedes podejście kolejne.
Atramedes!
Dobra, mamy żrący bagienny szlam, więc nie jest źle, jest dużo lepiej niż w poprzedniej turze.
Zapewni nam zwycięstwo.
Tak to wymienię, bo to w sumie okazało się niezbyt przydatne. I czekamy, co się stanie w tej walce. Kradzież myśli. No niezbyt mi się to teraz przyda. Tym bardziej, że nie mogę tego użyć. W sumie najlepszą opcją na pierwszą turę by była kapłanka. Co wystawisz? O, baśniowy smok. Tej karty jeszcze nie widzieliśmy po stronie mojego przeciwnika. Wizja umysłu. Dobra, użyjemy tego. Piskle zmierzchu. Dobra, niech będzie. Co prawda bardzo złe rzeczy robię, że to wystawiam, bo buffuję mu cały czas broń, no ale niech będzie. Smocze jajo. Okej.
Co uderzysz? Smoka. No dobra. Dwa, nie no, broń jeszcze super silna nie jest, więc myślę... Nie ma tragedii. Dobra, do której tury? Do szóstej tury by było warto poczekać z tym wszystkim. Bym wtedy mógł mu zniszczyć broń, wystawić pana śmierci, od razu go bafnąć słowem mocy tarcza. Myślę, że to by był dobry pomysł. Dobra, pokradniemy mu karty, zobaczymy, może tym razem coś przydatnego dostanę. Imperator Thaurissan. Dobra, wystawię kapłankę, może gniew przeciwnika na siebie przeniesie.
Nie ukryjesz się.
No chyba niekoniecznie o to mi chodziło. Dobra, broń bijąca po 7. Fajnie, fajnie, nie ma co. Zdecydowanie warto się jest pozbyć jej już teraz. Dlatego też do widzenia. Miło było na nią patrzeć, ale jednak podziękujemy. Myślę, że Pana Śmierci mogę już teraz przyzwać.
Nie przerasza!
Miejmy nadzieję, że on tą turę przeżyje. A tymczasem zobaczmy, co zrobi mój przeciwnik. Tak, wyposaży się w kolejną broń 0 na 6, przyzwie jakiegoś wściekłego smoka.
Nazywasz bronią?
Czy to... Dobra. Na szczęście Pan Śmierci przeżyje tę turę, więc nie jest źle. Słowo cienia ból. Dobra, przywrócimy sobie 4 punkty życia. Coś tam jeszcze dobiorę. O, słowo cienia śmierci akurat na tą walkę może się okazać bardzo przydatne. Dobra, niech będzie śluzożer. I w sumie zrobimy tak. Jeszcze jeden żrący bagienny szlam by się przydał. Zostaw mojego pana śmierci. No kurde. A ta karta mi była tak potrzebna. Ojojoj. No i co teraz? Jego mogę zniszczyć słowem cienia śmierć. Jego też mogę zniszczyć moim tauntem. No i niech będzie smok, no bo co tutaj mogę zrobić innego? Co uderzysz? Mój biedny taunt. Tak, mamy 2 punkty życia, całe mnóstwo. O, giniemy. Tak. Myślałem, że ta walka pójdzie znacznie łatwiej. Tym bardziej, że każdy mówi, że to Maloriak jest najgorszą walką. Aż mi się przypomina Kromagus z poprzedniego skrzydła, gdzie wszyscy się na nim męczyli, a miałem jak zwykle więcej szczęścia niż rozumu i go pokonałem za pierwszą próbą. Dobra, Atramedes podejście numer 3 czy 2? Nie pamiętam.
Kontra Atramedes.
Atramedes! Słyszę bicie twego
Dobra, żadna z tych kart mi się nie przyda. W sumie nie wiem, czemu ja tę wizję umysłu i wizję różnych dziwnych rzeczy wrzuciłem do talii. Bo póki co to one mi się do niczego nie przydają. O, ale mam przynajmniej 3 karty do combo, więc nie jest źle. Szkoda, że dopiero w 8 turze mogę ich użyć. O, kolejny wybraniec Velena. Zobaczcie, jak ślicznie.
ciemności.
Dobra, to myślę, że po prostu ja mojego przeciwnika przetrzymam do tej tury numer 8. Tylko czy ja to przeżyję? Mam nadzieję, że tak. Zaraz się okaże. Dobra, stworów silnych to mój przeciwnik na początku nie wystawił, więc myślę, nie ma tragedii. No, mamy żrący bagienny szlam, zobaczcie, jak idealnie. Dobra, to ja myślę, że zrobię tak. Wystawię Pana Śmierci. Broń będzie miała tylko jeden ataku, więc myślę, tragedii nie będzie.
Słyszę cię.
Okej. Dobra, pająk ginie. I możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. Użyjemy wybrańca Velena, tylko że kurczę, niedobrze. Dobra, użyjemy wybrańca Velena.
Słyszę kroki.
Kurczę, boję się, że on zginie. A jednak chciałbym, żeby on przeżył tą turę. Dobra. Niech będzie tak. I zaatakujemy Atramedesa.
Nie umkniesz.
Przeżyj tą turę i będzie dobrze. Dobra, stwory przeciwnika się o niego pozabijają. Broni nie użył, czyli jest super. I zrobimy tak. Kolejny wybraniec Velena. Zniszczymy mu broń, bo już się trochę nabufowała za bardzo. I uderzymy go za 13. Dobra. Dobra, przyzwię kolejnego smoka i użyję kolejną broń. Dobra, broń 0 na 5, więc tragedii nie ma. Smoki się o siebie niszczą. Teraz tak, mamy kapłankę, podleczymy go. Co dostaniemy? Boski duch. No co prawda boski duch w tej sytuacji nie jest najlepszym wyborem, no ale wiecie, lepiej go użyć niż stracić tego stronnika w kolejnej turze, tym bardziej, że jeżeli ten stronnik przeżyje tą turę, To mój przeciwnik w kolejnej ginie.
Podoba ci się moja nowa receptura.
No to ty dziadu, ty. Znaczy w sumie dużo ci to nie dało, bo i tak giniesz w kolejnej turze. O, studnia światłości. Tym razem nie był Lightwell zagłady, bo tym razem w końcu udało mi się Panem Śmierci pokonać mojego przeciwnika. Czyli to, co próbowałem już na dwóch bossach bodajże. Dobra, Atramedes pokonany za drugą czy trzecią próbą. Już nawet nie wiem którą, no ale jakoś poszło. No dobra, dzisiaj to było tyle. W kolejnym filmie pokonamy, albo postaramy się pokonać Nefariana po raz kolejny. Ale dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!